Witam Was. Jesteśmy w Multikinie w Złotych Tarasach, gdzie odbywa się oficjalna premiera nowego filmu Patryka Vegi Niewidzialna Wojna, która jest także jego biografią. Mam nadzieję, że zaraz złapiemy reżysera i aktorów i porozmawiamy o pracy na planie tej produkcji. No to ruszamy! Jesteśmy w Multikinie na czerwonym dywanie, rozmawiamy z Rafałem Zawieruchą, który zagrał Patryka Vegę. I zastanawiam się, co było dla ciebie największym zaskoczeniem? To, co przeczytałeś w scenariuszu, czy to, co zobaczyłeś w lustrze, jak ogolili ci głowę?
<laughs> Chyba to, co się wydarzyło tak naprawdę na planie. Golenie jakoś sobie wyobrażałem. Największym zaskoczeniem było spotkanie na planie z Patrykiem. I to, że w pewnym momencie ekipa naprawdę zaczęła do mnie <laughs> mówić Patryk.
Czyli było tak, panie reżyserze, to co, którą scenę teraz robimy?
Patryk, ja się odwracałem, a nie, nie ty. Gdzie jest reżyser?
A ten pierwszy moment, kiedy zobaczyłaś e, Rafała Zawieruchę już w tej charakteryzacji Patryka, to jaka była twoja reakcja?
A ja miałam jedną taką scenę, gdzie musiałam być bardzo skupiona, e, dużo skrajnych emocji i wchodzi już tak zmieniony Rafał, no bo jak wiemy, Patryk miał y, dużo wizerunków, zmieniał się na przestrzeni czasu i była taka jedna scena, gdzie kompletnie tak diametralnie się zmienił i tak cieszę się, że zostałam w postaci, bo no to jest niesamowite, jak, e, jak dużo metamorfoz e, Patryk przeszedł w swoim życiu.
Patryk e, e, wysłał do mnie maila z propozycją i ze scenariuszem, em, z nowym scenariuszem. U Patryka jest trochę tak, że e, w momencie, kiedy mm, dostajesz ten scenariusz, to bardzo często nie dostajesz całego scenariusza, tylko jakieś sceny. Ja dostałam cały scenariusz, więc pomyślałam sobie, już nieźle, jest nieźle. Potem zaczęłam czytać ten scenariusz, dowiedziałam się, że rola matka, więc, więc po prostu zaczęłam to czytać. Matka, pierwsza scena, druga, piąta, dziesiąta i tak dalej, i tak dalej. Myślę sobie, o, jest dużo, jak na Patryka to w ogóle nawet bardzo dużo. A potem do mnie dotarło, jak mama zwraca się do swojego syna. I w tym momencie siedziałam, pamiętam, w samochodzie, bo, bo, bo akurat czytałam ten tekst w samochodzie. Ja, ja sporo podróżuję i w tym momencie serce mi stanęło. <laughs> No i pomyślałam sobie, rany boskie, on y, bardzo dużo na mnie zrzuca i bardzo dużo ode mnie wymaga i oczekuje.
I ja wiem, że pani teraz mi odpowie na to pytanie, ja mojemu synowi ufam bezgranicznie, ale zastanawiam się, czy taka wewnętrzna ciekawość nie kierowała pani tym, żeby powiedzieć: Patryk, pokaż mi tutaj kilka tych e, scen surowych, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda na ekranie, nim ty to jeszcze ludziom pokażesz.
Po przeczytaniu scenariusza tak właśnie chciałam. Zadzwoniłam zapłakana, że ja nie chcę, żeby po prostu ludzie się dowiedzieli też o tych moich jakichś zakrętach, problemach.
Więc powiedział, że mogę śmiało coś tam wykreślić, zmienić, ale ja przeczytałam do końca scenariusz, popłakałam się, ale ze szczęścia. Byłam po prostu zachwycona, jak on to wszystko, to swoje życie, nasze życie przepięknie ujął, zamknął i już właściwie te wszystkie rzeczy przestały mnie razić i przeszkadzać. To było, to po prostu było. On może pamięta więcej, to był jego film i nic nie skreśliłam. Taka byłam. <laughs>
To się zastanawiam, jesteśmy teraz na oficjalnej premierze. Czy pani ten film już widziała w domu, czy to będzie dla pani premiera tak jak dla wszystkich osób tutaj?
Absolutnie tak jak dla wszystkich.
Jest pani na to gotowa?
No, są emocje, ja jestem mokra oczywiście, bardzo się stresuję, ale niech się dzieje, niech się dzieje.
No dobra.
Myślę, że będzie mi się podobał, a to to już przerobiłam wszystko, co było.
Jaka myśl przychodzi przez głowę matki, gdy jej syn przychodzi i mówi: mamo, następny film będzie o mnie, a ciebie zagra Anna Mucha?
Sama radość, bo ja Anię kochałam miłością pierwszą, nie znając jej. Z jakichś tam seriali, filmów. Po prostu odpowiada mi jej temperament, odpowiada mi jej uroda, odpowiada mi wszystko u niej, naprawdę. Także jak Patryk to zakomunikował i spotkałyśmy się, więc się czułam, jakbyśmy nasze kolejne po prostu spotkanie.
Ale czy, czy była jakaś wskazówka, żeby pani powiedziała: Aniu, słuchaj, tak mnie zagraj, tak bym chciała być pokazana na ekranie, czy pani powiedziała, e, rób jak uważasz?
Cudowna jest. Nie. Po to były te spotkania, że ja bardzo dużo zdjęć przyniosłam, żeby mogła się zorientować, jak ja, mając tych dwadzieścia parę lat i później y, ubierałam się, czesałam, y, biżuteria, no te wszystkie rzeczy, które ona musiała potem przenieść i pokazać. I nie było. Myślę, że samo to, że ona mnie obserwowała, rozmawiałyśmy na przeróżne tematy, więc też poznała moje zdanie przy pewnych tematach i potem przy tych różnych scenach y, chyba te emocje super przeniosła. Ja jestem tego pewna. Myślę, że nie będzie tak, że oj, Aniu, nie dałaś rady. Myślę, że nie.
Pani Ewa powiedziała, że po pierwsze bardzo się ucieszyła, jak usłyszała od niego, że to ty się zgodziłaś w nią siedzieć, a dwa, że odbyliście wiele rozmów i zastanawiam się, jakie wskazówki od niej brałaś, czy w ogóle? Czy pomyślałaś, że trochę to oderwiesz od rzeczywistości, żeby właśnie trochę z jej barków zdjąć?
To są oczywiście wspomnienia Patryka i jego autobiografia. Pani Ewa też mówiła o tym, że mm, jakby nie, nie wszystkie pamięta w ten sam sposób i niektóre były dla niej bolesne. E, I ta konfrontacja, i twierdzi, że było zupełnie inaczej, ale doszła do wniosku, że E, że jako, że to są jego wspomnienia, to ona po prostu musi mu oddać tę przestrzeń. I to też jest niezwykłe, ponieważ to jest jedno z tych wielu świadectw, które dostałam na to, że mama Patryka jest niezwykle akceptującą, kochającą, wspaniałą, czułą kobietą. I być może, rozumiesz, tego byśmy, że tak powiem, się nie spodziewali, no ale dla mnie ten film w pewnym sensie jest też oddaniem hołdu tej niezwykłej relacji, którą mają do dzisiaj, pomimo wszystko, pomimo różnych przygód, pomimo tego, że dzieckiem był świetnym, natomiast potem było e, trudniej, jak, jak pewnie zobaczycie.
To zastanawiam się tak, ty jako matka, gdyby twoje dzieci przyszły i powiedziały, mamo, zrealizujemy film o, o, o naszym życiu, będziesz w nim miała dużo scen na ekranie. Powiedziałabyś okej, czy byś powiedziała, a nie, wybijam ci to z głowy?
<laughs> Ehm, skontaktujcie się z moim agentem. <laughs> Zadzwoń do mojego agenta.
Zastanawiam się, jak Patryk Vega przyszedł do ciebie z propozycją zagrania w filmie, to samo nazwisko Vega na ciebie podziałało i mówisz, gram, czy mówisz najpierw pokaż scenariusz, zobaczymy kogo?
Ja już grałam u Patryka w Pitbullu, ostatnim filmie, także mm, nie było żadnego ale, jak mi zaproponowało kolejną rolę. Bardzo się cieszyłam i urosły mi skrzydła, gdy tylko się dowiedziałam, że to jest jego autobiografia, czyli bardzo ważny film. Więc ja nie myślałam, czy to jest Patryk Vega, czy jakim on jest reżyserem. Po prostu ja go dobrze poznałam podczas poprzedniej produkcji i super mi się z nim współpracowało, więc dlaczego nie?
Mówi, dobrze, to moją żonę. I, i tutaj, czy pada lekki strach? No bo zagranie osoby, która jest z krwi i kości i może się z tobą skonfrontować, to jest zupełnie co innego niż granie kogoś fikcyjnego.
No na pewno było to wyzwaniem w związku z tym, że raz jest to żyjąca osoba, dwa żona reżysera. <laughs> Więc duże wyzwanie, ale Patryk już na pierwszym spotkaniu mi powiedział, proszę numer telefonu do Kasi, dogadajcie się, zapytaj o co chcesz. Nie było raczej jakiegoś stresu, raczej mm, jakbym, nie wiem, tak intuicyjnie ja czułam, że to jest taka rola właśnie, bliska niemu. Złapaliśmy jakieś wspólne flow, dobrze się dogadujemy, także i ufa mi bardzo, więc stąd myślę, że, że ta rola.
A Katarzyna jakie wskazówki ci dała, jeśli chodzi o e, przedstawienie jej postaci, jej osoby na ekranie?
Jednogodzinna rozmowa zamieniła się w wielogodzinną, <laughs> więc da, du-, dużo wskazówek mi dała, to na pewno. Nosiłam notatki z tego spotkania na planie codziennie. Była też dostępna pod telefonem, gdybym miała jakieś pytania podczas planu, ale Jednak nie chciałam wykorzystywać e, tej opcji, mm, bo zdałam się po prostu już na Patryka. Jak, czy on się zgadza z tym wizerunkiem, czy nie, no bo to jest jego film.
Jak długo się zanosiłeś, żeby tutaj przedstawić wszystkim swoje życie na ekranie? Jak długo się w ogóle do tego zbierałeś, żeby ten pomysł przekuł się w film?
To jest generalnie mój ostatni film polski, więc wydaje się po pierwsze, że nie ma lepszego tematu na film. Oczywiście to nie jest kalendarium sukcesu, stawianie sobie pomnika za życia czy laurka, tylko to jest film o podróży między światłem a ciemnością, o tym, w jaki sposób wchodzimy w życiu w zło, jak wychodzimy z niego, wpadamy w to ponownie, więc myślę, że w tym sensie to jest historia uniwersalna. Oczywiście jest też story pod tytułem Od pucybuta do ten amerykański sen, gdzie ktoś jakby e, no, z niczego coś e, osiąga, ale generalnie ten film no, nie jest kalendarium zdarzeń. Ja zrobiłem około dwudziestu filmów, tak, a w tym filmie pojawiają się bodajże dwie premiery tylko, więc jakby ta myśl, która jest przeprowadzona, nie jest oparta na jakichś e, sukcesach i to jest trudny film. No, moja mama się popłakała po pięćdziesięciu stronach scenariusza. Wiadomo, że rodzice wypierają pewne rzeczy, więc pytała, czy naprawdę ja coś takiego zrobiłam, powiedziałam i e, no, moja żona też była e, przeciwna temu filmowi, uważała, że to jest niepotrzebne, natomiast ja no, miałem silny imperatyw, e, poczucie, że robię to po coś, tak, mam jakąś misję w tym e, przypadku.
Co widzowie znajdą w tym filmie idąc, wychodząc, mówiąc, wow, co się wydarzyło? Co tam takiego jest, co ciebie jako aktora przykuło do tego, żeby sięgnąć po ten scenariusz, bo propozycji masz sporo.
Myślę, że w tym filmie jest przede wszystkim prawda o człowieku i to, w jaki sposób człowiek wrzucony w różne komnaty, i jasne, i ciemne, reaguje na te wszystkie sytuacje, w jaki sposób z nich wychodzi i co nim tak naprawdę kieruje i co nim tak naprawdę mm, powoduje mentalnie, ale również i w motywacjach, co jest u bazy. I uświadamiamy sobie, że każda decyzja niesie za sobą konsekwencje.
A Rafał był od razu w twojej głowie, jeśli chodzi o zagranie twojej roli, czy musiałeś się trochę z tym pobić?
Myśląc o tym filmie, oczywiście miałem na początku trywialny pomysł, żeby wyjść od warunków fizycznych. No ale szybko jakby zdałem sobie sprawę, że to nie jest żaden pomysł i trzeba po prostu wyjść od wnętrza i poszukać aktora, który wybuduje kreację. I ja Rafała nie widziałem w niczym poza Tarantino. I to jest tak, że no często ludzie pytają, myśląc, że to jest jakiś casting. Ja nigdy w życiu w zasadzie nie miałem castingów. To jest jakby irracjonalne. Ja się kieruję instynktem, zobaczyłem jakiś strzęp wywiadu z nim i byłem przekonany, że to jest ten gość.
Drodzy widzowie, zapraszam do kin w całej Polsce. Chodźcie do Multikina na film Niewidzialna Wojna. Zapraszam, pa- Rafał Zawierucha.
Kochani, bardzo serdecznie Was zapraszam do Multikina na film Niewidzialna Wojna Patryka Vegi. To jest film autobiograficzny, w którym ja kreuję jego matkę. E, I wyjątkowy, bo pierwszy raz jestem ubrana. <laughs> Pewna epoka się już kończy.